Bardzo istotne jest, żeby kontynuować i w dobry sposób kontynuować współpracę między przedsiębiorcami, rządem i parlamentem po to, żeby tworzyć jak najlepsze rozwiązania służące przedsiębiorcom. Wchodzimy w drugą niejako fazę tego dialogu, bo oczywiście były takie ważne rozstrzygnięcia jak konstytucja biznesu, jak zupełnie nowy obszar prawo sukcesji, czy pakiet ponad stu zmian premiera Morawieckiego i szereg innych. I to wyczerpało pewną taką podstawową pulę koniecznych do zmiany przepisów. Natomiast bardzo ważne jest, żebyśmy odpowiadali w dalszym ciągu na głos przede wszystkim przedsiębiorców. I wydaje się, że jest też spory obszar, gdzie można przepisów trochę odjąć, żeby nie było ich aż tak dużo, bez szkody czy dla statystyki, czy dla zarządzania niektórymi instytucjami, a z pożytkiem dla przedsiębiorców, bo wtedy będzie przejrzyściej, no i też na pewno taniej w funkcjonowaniu. Ja osobiście też zwracam uwagę, że są takie przykłady pokazujące, jak biurokracja może narastać, choćby sprawozdania dla G U S-u, dwie obok siebie rubryki, różniące się w skali roku o kilkadziesiąt groszy. Żeby to zmienić, żeby zostawić jedną rubrykę, trzeba ponad sto ustaw zmienić, czyli ta biurokracja narasta. Ilość przepisów jest rzeczywiście duża i to jest przestrzeń do właśnie tego drugiego etapu dialogu i ważne jest, żeby przedsiębiorcy artykułowali nawet może w jakiejś tam hierarchii, co najbardziej utrudnia, co powinno być natychmiast skorygowane, zmienione albo wręcz wykreślone z przepisów prawa. I porozumienie, zaangażowanie Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców w ten proces jest niezwykle istotny, a my z poziomu parlamentu, ministrowie deklarowali z poziomu rządu, będziemy, będziemy ten dialog podtrzymywać i zamieniać na konkretne rozwiązania.